Wiem.
Dobra, kiedyś pani się najlepiej tak żyło w życiu? Czy za komuny, czy za tego PiSu? Kiedy było tak najlepiej dla pani?
Wie pan co, że ja to bym się cofnęła do komuny.
Czyli Gierek? Mniej więcej, tak? Jak było za tamtych czasów?
Lekarz był i do Wólczance robił.
No było, no według mnie, ja to bym tak powiedziała.
Była praca, było, nie wiem, mieszkanie.
Nie podoba mi się ta praca, poszłam gdzie indziej czy gdzie indziej i gdzieś tam się człowiek zatrudnił.
Ale było. A teraz jest...
Bo było, a teraz to nie ma. Wykształcenie patrzą, wiek patrzą, masz 50 lat już absolutnie, bo już jesteś za...
Tak, a jak ma ktoś 20, to doświadczenie, tak? Musi mieć jakieś stoletnie.
No.
To się mają leczenie.
No i niestety, no lepiej,
Czyli tak, czyli praca była lepiej wtedy, tak? Na mieszkania, no wszystko to zbudowane za tamtych czasów, te bloki, tak?
no za tamtych czasów.
Większość. Dużo osób już nie było co kupić w tamtych czasach, że puste półki.
Wie pan co, no z kupnem to było tak naprawdę różnie, no bo jeszcze początki, tak, tych lat 70., 80.
Zależy od kiedy.
to było różnie. I było ciężko i było, no ale jakoś to było i
Dużo osób mówi, że nie. Ale było za co kupić, tak? Bo dużo osób...
jeżeli będzie trzynastka i czternastka, no to trzeba ich pochwalić, no. A jak,
Mimo pani, że zapisem pani pochwali <laughs> za tą trzynastkę.
no, bo wie pan, no ktoś to musi rządzić, no.
A dużo osób się boi, że zadłużymy kraj w ten sposób, że rozdają te pieniądze na 800, na wszystko, na 13.
No rozdaję, no według mnie to wie pan, myśmy też dzieci chowały i myśmy nie dostawały takiej puli pieniędzy.
Właśnie. Właśnie. Czy powinno być takie 800 plus według pani komu dawać?
No. Wie pan co, no komu dawać, no, no.
Pracującym?
A jak,
Mimo pani, że zapisem pani pochwali <laughs> za tą trzynastkę.
no, bo wie pan, no ktoś to musi rządzić, no.
A dużo osób się boi, że zadłużymy kraj w ten sposób, że rozdają te pieniądze na 800, na wszystko.
I do dwóch nie mają, proszę pana.
No nie, po 1500 po różne nagrywa, 1400, 1300.
No, no, no właśnie.
4 to raz na rok kogoś spotka.
No, a tak to.
Dlaczego są takie małe emerytury po tylu latach pracy? Ludzie po 30 lat pracują, 40.
No oczywiście, no oczywiście.
A to na czynsz im nie wystarczy jedzenie.
No.
Młody to jeszcze mniejsze
A młodych to nie, na mieszkania stać na jakieś rzeczy.
No,
To wszystko za kredyt.
wszystko, ja to wiem, że wszystko kredyt, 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 ale na ten kredyt też trzeba zarobić przecież, żeby go spłacić.
Tak. A to stopa procentowa tak w górę, tak?
No, a stopa jest w górę ciągle. No niby one mówią, że spada.
A nie widać.
No ale tam, wie pan, młodzi to się bardziej to w tym tam interesują, a już tak jak ja, to tam
Czy Tusk te 100 obietnic wykona w 100 dni? Bo już się kończy te 100 dni. Nie?
Nic! Przecież zostało 10 dni, proszę pana.
No ale pieniądze z KPO odblokował. Czy ma odblokować?
Ale gdzie te pieniądze są?
No jeszcze nie ma.
Jeszcze tych pieniędzy nie ma i te pieniądze pójdą na co inne, proszę pana.
No na co inne, tak?
No.
Kumoterstwo, że swoich tylko obsadzają w tych spółkach.
Tak, o, widział pan? 50, proszę pana, ambasadorów mają wyrzucić. Wczoraj ogłosił.
Czy jak się żyło za tych pierwszych rządów Tuska? Jak było? W 2015.
Bardzo źle.
Co było źle, co było dobrze?
O, proszę pana, nie było.
Była praca, był dobrobyt, nie wiem, co było?
Przecież wyjeżdżali.
Ludzie przyjeżdżali, wyjeżdżali. Wyjeżdżali.
Wyjeżdżali.
Za granicę, tak?
Tak, dla mnie to się żyło teraz, proszę pana, przez te 8 lat, jak doszedł dla PiSu, jak doszedł PiS.
Za PiSu. Jak było?
Dwie podwyżki dostałem emerytury, proszę pana, no i 13, 14.
Emerytury. Trzynastka. Pomogło to, tak?